Chciałabym zaprezentować prześliczną włoską szoperkę Borse in Pelle. Torebka jest uszyta i wykonana ze skóry zamszowej naturalnej. Zapraszam serdecznie na prezentację. Ten wzór torebki posiadamy w dwóch wariantach. Pierwszy wariant to jest torebka zasuwana na zamek, a drugi wariant torebka jest bez podszewki i zapinana na magnes. Do torebki na srebrnym łańcuszku dołączona jest kosmetyczka zasuwana na zamek. Wariant torebki z podszewką i z zamkiem posiada też wewnątrz kieszonkę zasuwaną na zamek. Szoperka jest bardzo praktyczna, pakowna, mieści format A cztery, jest bardzo lekka i pomieści najpotrzebniejsze rzeczy, które chcemy mieć pod ręką. Ucha są na tyle długie, że spokojnie szoperkę można założyć na ramię, a dzięki temu, że jest wewnątrz podszewka, torebka jest usztywniona i idealnie się prezentuje. Torebkę mamy dostępną w wielu kolorach, w atrakcyjnej cenie. Transport mamy gratis, serdecznie zapraszam.